Stowarzyszenie Otwarte Drzwi jest organizacją pożytku publicznego, która już od 30 lat wspiera osoby wykluczone. Głównie pracujemy na rzecz osób z niepełnosprawnością, w tym niepełnosprawnością intelektualną, osób w kryzysie psychicznym, ale też na rzecz osób ubogich. Tworzymy dla nich odpowiednie warunki, tak żeby mogły w pełni powrócić do społeczeństwa, do pełnienia swoich ról życiowych.
W ramach programu AMPL uczestnicy brali udział w warsztatach z aktywizacji zawodowej, w warsztatach kulinarnych i w próbkach pracy, które były organizowane w naszych dwóch przedsiębiorstwach społecznych, Kuchnia Czerwony Rower i Kantyna Zielony Rower.
Udział w takich projektach przynoszą takie korzyści, przede wszystkim korzyści osobiste, to znaczy podnosi się ich poczucie własnej wartości, sprawczości. Z drugiej strony z branży zawodowej, to znaczy uczą się współpracy w zespole, uczą się rozwiązywać konflikty, trenują takie twarde umiejętności jak krojenie, sprzątanie, mycie, gdzie mogą później wykorzystać w swojej przyszłej drodze zawodowej.
Uczestnicy projektu brali udział w warsztatach z topowymi kucharzami, jak również w próbkach pracy, gdzie rozwinęli swoje zarówno twarde umiejętności pracy w branży gastronomicznej, jak i również miękkie kompetencje. Część osób podjęła zatrudnienie w branży gastronomicznej.
Cieszę się, że wzięłam udział w projekcie.
In April 2023, we were invited by the Citi Foundation to apply for their first ever Global Innovation Challenge. And I wrote a proposal which was very innovative in that we were focusing on cities and we were trying to focus on social innovation to enable marginalized communities to join in with the food system. And today we've handed out certificates to the participants and they're very proud to have taken part, which is great. We've expanded the program from this city and Madrid, where it originally started, to 5 other new cities in Europe. So we're very proud together to have created this with the team, and we think that AMPL's been a great success.
Świat się zmienia. Stowarzyszenie Otwarte Drzwi od 30 lat wspiera tych, którzy najbardziej tego potrzebują. Chcąc pozwalać im każdego dnia okiełznać rzeczywistość, jaką spotykamy na każdym kroku, musimy być innowacyjni, otwarci na coś nowego i niekonwencjonalnego. Według mnie tylko w taki sposób możemy zapewnić im właściwe warunki do rozwoju w tym bardzo dynamicznie zmieniającym się świecie.